Dzień dobry, bo tak dawno mnie nie było, 2 tygodnie temu w sumie. Zostawcie suba i lajka oraz łapkę w górę. Wbij ponad 4 miliony wyświetleń oraz nie pewnie z. A jak wybieracie w sekcję tego innego film, wybieracie taką kategorię, że inny film, to jest inny film o tym tablecie, który mówimy dzisiaj, który się ładuje. Ale porozmawiajmy o tym tablecie. Tu ma głośnik. Z daleka to nie widzicie, ale zobaczcie na ten głośnik. Tu mamy reset. Szkoda, że... Ale wiem, że jest wszystko do góry nogami. Tu mamy micro SD. Tu mamy ładowarkę USB oraz na słuchawki. Jest tutaj coś. No tak, włączanie. Jeszcze podgłaszanie. A bateria to 200, 250 mAh. I zobaczcie, jak wygląda. Tu, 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 tu. No jest odwrócone. No możecie zauważyć, że on się ładuje, tak go włączę. Okej. Musicie. Niby co, to mamy na nim Androida KitKat 4.4.2 i ma inny, jest jakby, o, zobaczcie te ekran blokady, ale możemy jakoś, zaraz, czekaj, prawie było. O, no Jezu, nie chce mi się. Tu mamy, no wiele, no tu instalowaliśmy Play Extra. Mamy też Postasa, który nie chce się włączyć. Bo niby jak. Tu mam też Apple Star. Czyli to stare logo, a niby lata. Sklepę już na nowe logo. A po co to najstarszego, najsłabszego tableta? To tak wygląda, że się... I tutaj podłączyłem do ładowarki, mogę tu przedłużać i mogę coś nagrać w recenzji. Ale tu ma też pobieranie osoby, no nie ma karty SIM. Ustawienia Google. No niby raczej nie ma.
Ale chodzi o to, że mamy też zegar, który nie wiem, ale musicie zobaczyć, jakiego ma Androida. Już opowiedziałem kawałek. I tak wygląda. Tak wygląda interfejs ustawienia. <laughs> Nie, aby się zmieściło do tego. Ale Google. Te informacje. No, tak myślicie. Ma tego Androida, który już jest stary. Mamy, o, mogliście je zauważyć, ale no nie widzicie, bo jest do góry nogami. Jakby nie wiem z jakiego. I mogę powiedzieć, ale coś pokażę ciekawego. Jest tam edytor. Ale no tylko na starszych telefonach. Na niektórych. Tylko na jednym tablecie. Hihihi. To mapa też ma. Nie chce mi się zarządzać do tego. <laughs> Tak wygląda. Ładuje się wolno. Ale zobaczcie, jak wygląda takie schowki. Ale o, tam. Tutaj ofilmuję. Ale dobra, możemy coś z nim pokombinować. Jest też mały też film do przerobienia. Goldie. No dobra, nie chce mi się. Może już tyle. To dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał się film i zostawcie suba oraz łapkę oraz łapeczkę w górę. I wbij ponad 4 miliony wyświetleń oraz padonienie za studentami. No dobra, żegnamy. Pa, pa!